Cześć, witamy Was w poniedziałkowy, mikołajkowy, świąteczny dzień. Tu Gośka z Domu Głowy i...
Łukasz Rutkowski z gabinetu masażu leczniczego. Witam Was.
O, powiedz, Łukasz, jeszcze, jak się nazywa Twój gabinet.
Balans, gabinet masażu leczniczego Balans. Nazwa od takiej równowagi, którą chciałbym zachować i chciałbym, <laughs> żeby wszyscy zachowywali.
Super, że mówisz, że to równowaga, bo dzisiaj mamy nastrajanie i tak sobie wyobrażam, że ten masaż też w jakimś sensie prowadzi do dobrego nastrojenia.
Jak najbardziej. Nastrój, a szczególnie klienci, pacjenci, którzy przychodzą, żeby zmienić swój nastrój, swój stan emocjonalny, fizyczny oczywiście, co za tym idzie, no, nastrój, tak? Przez uwolnienie jakiegoś napięcia mięśniowego uwalniamy również to napięcie w głowie. I tak to myślę, że to jest szalenie istotne i w takim celu przychodzą również.
Mhm. Właśnie ty tam w swojej ofercie na stronie masz wiele różnych tych masaży. Czy to jest tak, że którymś właśnie bardziej możesz nastroić kogoś jakoś pozytywniej, czy każdy masaż działa tak samo?
Rzeczywiście jest tyle rodzajów masaży i tyle terapii, że jest to zdecydowanie nie na wiele, wiele, wiele godzin, ale myślę, że każdy, a raczej większość osób ma podobną potrzebę. Uwolnienie właśnie tego napięcia, poczucie się dobrze, czy wybierze masaż relaksacyjny bądź leczniczy, po części one mają cel podobny, tak? Czyli właśnie zmiana naszego nastroju. Dla jednego lepszy będzie relaksacyjny, bo nie czuje bólu na co dzień, a dla drugiego pacjenta będzie to właśnie praca nad jakąś częścią ciała, bo tam czuje dyskomfort i ból.
Mhm. Czy to jest tak, że każdy taki masaż pomaga, czy...
Zdecydowanie tak, na pewno pomaga. Pomaga właśnie w napięciach mięśniowych, w jakichś przewlekłych dolegliwościach. Każdy masaż w jakimś stopniu pomaga.
Mhm. A ty też korzystasz czasami z masaży?
Staram się korzystać, jak to mówią, szewc bez butów chodzi. Tak jest w moim wypadku zdecydowanie za mało i na pewno chciałbym więcej, ponieważ ja też potrzebuję takiego uwolnienia emocjonalnego, które kumuluje się w ciele.
Mhm. Jak się ty nastrajasz pozytywnie?
Jak ja się nastrajam?
Mhm.
No ja muszę powiedzieć, że dla mnie taką formą nastrojenia ostatnio jest jakiś mindfulness, tak? Praca medytacyjna, jakieś wejście do siebie z powrotem, tak? Uwolnienie od tych miliona bodźców, które są na zewnątrz i taki powrót do siebie, tak? Czyli
To też trening uważności w to wchodzi?
zdecydowanie, zdecydowanie. Ja też zauważyłem, że jak stosuję taki trening uważności, jestem tu i teraz, to o wiele lepiej i moja praca zawodowa wygląda, i moje samopoczucie, i tak, zdecydowanie Trening uważności dla mnie ostatnio jest takim bardzo, bardzo istotnym elementem, również w napięciu emocjonalnym.
Mhm. Kurczę, niesamowite, ja też się nad tym teraz skupiam ostatnio.
Jest potężne narzędzie, trzeba to przyznać.
Jo, pewnie, zdecydowanie. To jak jesteśmy już na tym tu i teraz, to u Ciebie dzisiaj na fejsie coś się będzie działo. Co to?
Tak, będzie konkurs. Gorąco zachęcam do wzięcia udziału, czyli polubienie posta, udostępnienie i prośba o 3 osoby, które polecą i udostępnią dalej post. I jak najbardziej będzie taki konkurs, prośba i rozwiązanie konkursu będzie 24 grudnia.
Super, czyli w Wigilię.
Szczegóły dokładnie, jak najbardziej, w Wigilię. Szczegóły dostępne oczywiście na stronie Balans.
W linku, który wrzucimy pod postem.
Dokładnie.
Dobra, super. Bardzo Ci dziękuję, Łukasz, za rozmowę.
Ja również dziękuję.
No i liczę na następne.
Ja też.
Dzięki.